Ewangelia według świętego Marka, rozdział 7, wersety 31 do 37. Znowu opuścił okolice Tyru i przemierzał ziemię Dekapolu. Przez Sydon szedł w kierunku Jeziora Galilejskiego. Wtedy przyprowadzili do niego głuchoniemego i prosili go, aby położył na niego rękę. Odprowadził go na bok, z dala od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął jego języka. Spojrzał w niebo, westchnął i rzekł do niego: Effatha, to znaczy otwórz się. Natychmiast otworzyły się jego uszy i zostały rozwiązane więzy jego języka, tak, że mógł poprawnie mówić. I przykazał im, aby nic nikomu nie mówili, ale im bardziej zakazywał, tym więcej oni rozpowiadali. Pełni podziwu mówili: wszystko dobrze uczynił, sprawił, że głusi słyszą, a niemi mówią. Mówi się, że jesteś tym, co jesz. A jeśli chodzi o wiarę, to myślę, że stajesz się tym, czego słuchasz. W rozważaniach do tego fragmentu trafiłam na takie zdanie. Ze swej natury człowiek nie jest tym, czym jest, ale tym, kim się staje. A staje się słowem, któremu daje posłuch i na które daje odpowiedź. Więc najpierw jest słuch, potem mowa. Najpierw słowo usłyszane, a dopiero potem moja odpowiedź. Problem polega na tym, że często zbyt dużo mówię, a za mało słucham. Jestem jak ten człowiek z dzisiejszej Ewangelii. Głucho niema. Jestem głucha na to, co Bóg do mnie mówi. Na Jego słowo pełne miłości i mocy. W liście świętego Pawła Apostoła do Rzymian czytamy: Słowo jest blisko ciebie, na twoich ustach i w twoim sercu. Ale jeśli w moim sercu nie będzie Słowa Bożego, nie będzie go też na moich ustach. Moja głuchota na Słowo Boże powoduje chorobę mojego języka. Zamiast pełen miłości, dobroci, nadziei, pocieszenia, staje się pełen nienawiści, osądzający, oczerniający, potępiający, oskarżający, niszczący, obrażający. A najgorsze jest to, że w pewnym momencie nawet przestaje mi to przeszkadzać.
W liście świętego Jakuba czytamy: Językiem wielbimy Boga i Ojca, językiem też przeklinamy ludzi stworzonych na Boże podobieństwo. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. To, czego słucham, kogo słucham, jak słucham, kształtuje mnie i wpływa na to, co mówię i jak mówię. Świat niestety sprawia dziś, że stajemy się podobni do wyciosanych bożków, o których czytamy w Psalmie 115. Usta mają, ale nie mówią. Mają oczy, ale nie widzą. Uszy mają, ale nie słyszą. Jak te trzy małpki, z których jedna zakrywa sobie oczy, druga uszy, a trzecia usta. Ale nie tego chce Bóg. Bracia moi, tak być nie może, pisze święty Jakub. Nie może być tak, że z moich ust wychodzi jednocześnie błogosławieństwo i przekleństwo. Co zatem zrobić? Trzeba się poddać terapii Jezusa. To jest terapia 5 kroków, którą przeszedł dzisiejszy głuchoniemy z Ewangelii. Krok pierwszy. Jezus odprowadził go na bok, z dala od tłumu. Odejdź od tego, co cię otacza, od krzyku tego świata. Przestań go słuchać. Odejdź od zgiełku i natłoku własnych zajęć. Odejdź nawet od siebie samego, od swoich myśli, lęków. Odejdź na bok, na intymne spotkanie twarzą w twarz z Jezusem. Krok drugi. Włożył palce w jego uszy. Jezus wkłada palce w uszy, tak jakby chciał je zatkać, zamknąć na to, co nie pochodzi od Niego, żebym wreszcie przestała słuchać kłamstw szatana. Krok trzeci. Śliną dotknął jego języka. Z ust Jezusa wychodzi Słowo Boże. I Jezus chce to Słowo Boże złożyć na moim języku. To jest tak jakby pocałunek Jezusa. Krok czwarty. Spojrzał w niebo i westchnął. To nic innego jak wołanie o Ducha Świętego. Mnie to przypomina scenę, gdy Jezus przychodzi do apostołów po swoim zmartwychwstaniu. I Biblia mówi, że tchnął na nich, udzielając im w ten sposób Ducha Świętego. Bóg, kiedy stworzył człowieka, tchnął na niego i w ten sposób człowiek stał się istotą żywą.
Aby dokonało się uzdrowienie naszych uszu i języka, potrzebujemy Ducha Świętego. Ducha, który przynosi życie. Ducha, który jest prawdą. I wreszcie krok piąty. Rzekł do niego Effatha, to znaczy otwórz się. Otwórz się, niech wypłynie z ciebie dobro. Otwórz się na słowo Boga, a zamknij się dla świata. Jaki jest efekt tej terapii 5 kroków? Natychmiast otworzyły się jego uszy, zostały rozwiązane więzy jego języka, tak, że mógł poprawnie mówić. Daj się dziś pocałować Jezusowi. Niech On zatka twoje uszy na wszystko, co nie jest Jego słowem, aby z twoich ust wychodziło jedynie uwielbienie Boga i błogosławieństwo wszystkiego, co stworzył.